My chcemy jeść! My chcemy jeść! My chcemy jeść!
Oczywiście, kochane córeczki, tylko błagam, pół tonu ciszej!
My chcemy jeść! My chcemy jeść! My chcemy jeść!
Czy wiesz, że przyciszenie dziecięcych krzyków zaledwie o pół tonu ciszej wystarczy, żeby rodzice ogłuchli dopiero po 70? Dlatego mamy dla Ciebie rewolucyjny produkt. Pół tonu ciszej. Kilometr, 30 lat. Co? Podejdzie w przedszkole, cały cały. Pół tonu ciszej uratuje nie tylko rodzica. Przyciszy każde dziecko w promieniu 100 km. Wystarczy zrobić klik. Nie można tak powiedzieć pół tonu ciszej, bo ton to wartość dźwięku, a nie głośności. Działa też na dorosłych.